Informacje z Bukowiny Tatrzańskiej są bardzo smutne. Niestety, zmarła kolejna ofiara tragedii, która wczoraj wstrząsnęła Polską. Pomimo walki o jej życie, młodej kobiety nie udało się uratować. Informacje o groźnym wypadku w Bukowinie Tatrzańskiej pojawiły się wczoraj w godzinach popołudniowych. Na skutek silnych porywów wiatru doszło do tragedii, dach spadł na przebywających na stoku narciarskim turystów. Niestety, dziś pojawiły się informacje, że na skutek wypadku zginęła kolejna osoba. Informacje w sprawie tragedii w Bukowinie Tatrzańskiej. Wczorajsze wydarzenia w Bukowinie Tatrzańskiej wstrząsnęły całym krajem. W wypożyczalni nart znajdującej się obok stoku narciarskiego, dach zerwał się z budynku i spadł na cztery przebywające na miejscu zdarzenia osoby. Pomimo szybkiej pomocy lekarskiej i reanimacji, śmierć poniosła pięćdziesięciodwuletnia kobieta i jej piętnastoletnia córka. Kolejne dwie osoby w stanie krytycznym zostały przewiezione do szpitala. Na miejscu zdarzenia świadkowie widzieli, jak dach został zerwany z budynku. Przerażeni patrzyli na wydarzenia, nie mogąc nic zrobić, by uratować osoby, na które spadł dach. Ich relacje z miejsca, w którym doszło do tragedii, są wstrząsające. Otworzył się jak puszka konserwy. Nie zdążyły nawet zapiąć nart. Potem runęła na nich cała kopuła, przekazała kobieta, która była świadkiem zdarzenia. Informacje o kolejnej ofierze śmiertelnej. Nie żyje młoda kobieta. Dach, który zerwał się z budynku, zmiażdżył znajdujące się obok kobiety. pięćdziesiątdwulatka i jej piętnastoletnia córka zginęły na miejscu. Kolejne dwie osoby, które były na miejscu zdarzenia, to starsza córka kobiety i szesnastoletni kuzyn.
Młody chłopak przebywa w szpitalu i zgodnie z pojawiającymi się informacjami, jego życiu nic nie zagraża. Niestety, młoda kobieta, która w stanie krytycznym została przewieziona do szpitala, zmarła w szpitalu. Dzisiaj grzeje, jeden. Agata Duda tym razem nie mogła pomóc mężowi. Nawet T V P nie ocenzurowało incydentu dwa. Policja błaga o pomoc, szukają dwóch mężczyzn. Dopuścili się karygodnego czynu w samym sercu polskiego miasta trzy. Na wakacjach schudła minus siedemnaście kilogramów. Odchudziła ją ta roślina. Sprawą tragedii w Bukowinie Tatrzańskiej już zajęły się służby. Informacje, które się pojawiły, wskazują na to, że prokuratura już wszczęła śledztwo. Najlepsze newsy dnia, źródło, Super Express. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka p l na Google News.